Myślę, że tutaj możemy zakończyć drugą naszą część i przejść z automatu do części trzeciej, którym są pytania od naszych forumowiczów i fanów siatkówki. Tak więc, drogi Oskarze, czy jesteś gotowy? Bo to będzie, wiesz, miszmasz.
Poczekaj.
<laughs> Trzeba mocno w krześle siąść.
Jedziemy.
Nie, myślę, że nic nie ma takiego, co wbiłoby cię w fotel, czy też kanapę bądź krzesło, ale no będzie tak troszeczkę po trochu wszystkiego. Czy gdybyś był trenerem reprezentacji, jak wyglądałaby twoja szóstka na Igrzyska Olimpijskie, która miałaby wyjść w pierwszym spotkaniu?
Mięsko, od razu mięsko.
Mięsko. Mhm.
Drzyzga Kurek, Leon Kubiak, Bieniek Nowakowski i uwaga, nie mam zielonego pojęcia, kto na libero.
Mocno się chłopaki gryzą w tym sezonie.
Każdy ma coś. Mnie osobiście, wiesz, z Zatorem pracowałem tyle lat i znam wszystkie jego bardzo dobre strony i te słabe strony. Natomiast mnie bardzo się Wojtaszek podoba. To, co on wprowadza życia w drużynę. Tyle razy, ile on mnie zrugał, wiesz, ironicznie, wiesz, gdzieś tam nażył.
<laughs>
Ale zawsze jest to zrobione z taką klasą i z takim dobrym poczuciem humoru, a przy okazji jest jeszcze walczakiem. Za to bym mu dał gwiazdkę na to granie, ale to sportowo bardzo równie. No na pewno Zator jest pewniejszy, wprowadza więcej spokoju w przyjęciu. Tu ma Vital ogromną zagwozdkę i to wiem, że dla niego to jest, <laughs> może być wyrok śmierci nawet ta wybór tej decyzji, bo tu nie ma dobrej i nie ma złej decyzji.
Mhm.
Jeżeli nie wygra, to na pewno będzie pole do ogromnej dyskusji.
Będzie tym złym. Tak.
No, igrzyska mają to w sobie, że nie może wziąć dwóch libero. Chyba że się zdecyduje, bo Vital jest na tyle szalony, że może się zdecydować na dwóch libero.
A kosztem przyjmującego wtedy?
No tak, no, nie da się.
Bo jak inaczej?
No, ale to już odbiegamy. Natomiast no, Zator daje bardzo duży spokój i to doświadczenie.
Mhm.
Natomiast Damian potrafi dźwignąć mentalnie też drużynę z okopów.
No jest niczym taki respirator, który wtłacza tlen do drużyny, która powoli zdycha.
No przepraszam wszystkich, którzy zawiedli się. Ja bym wziął Semeniuka na Igrzyska Olimpijskie, ale nie starczy mu czasu. Na szóstka chyba nie zaskoczyła.
No właśnie, ja tu też takie dodatkowe pytanie od ciebie chciałem zadać. Kto na przyjęciu? No bo 4 miejsca, a kandydatów co najmniej 7.
No, ja myślę, że kandydatów jest 5 tak naprawdę.
Śliwka Kwolo jako czwarty?
Kwolo to się chyba sam eliminuje trochę w tej Plus Lidze, w tym sezonie. No Śliwka, ja już mi kiedyś w telewizji polskiej, w TVP Sport zadano pytanie i ja dalej utrzymuję to, wręcz jestem coraz bardziej tego pewny. Ja na czwartego przyjmującego na pewno wziąłbym Olka Śliwkę i tu są jakby dwa aspekty. Pierwszy aspekt jest taki, że kibice tego nie widzą. Kibice wybierają, wiesz, best of the best. Ale jak jesteś trenerem reprezentacji, ja przychodziłem tu dwukrotnie na ogromnych burzach mózgów, musisz wziąć pod uwagę też to, że jedziesz w 12. I co się wydarzy, jeśli na przykład w połowie ćwierćfinału Zatorski dozna albo Wojtaszek kontuzji? Kto będzie libero? Leon? Kurek? Bednorz? Kubiak?
Kubiak chyba wtedy by tak najrozsądniej.
Z tej grupy tak. Natomiast no tutaj uważam, że najbardziej uniwersalny jest jednak Olek Śliwka.
Tak. No jeszcze na bombie ci może zagrać w razie potrzeby.
To jest druga rzecz, którą ja jakby na Olka Śliwkę mocno przemawia, jest to, że Leon, Kubiak trochę inny, ale dalej jednak bym to powiedział, że to jest ofensywa i Bednorz to jest ofensywa i to jest jakiś tam ciągły rytm. Natomiast Olek jest nieszablonowy. I tak ja pamiętam taki mecz w 2011 roku w Japonii w Pucharze Świata, kiedy musieliśmy wygrać z Włochami i przegrywaliśmy 2-0. I wszedł Rucek. Całkowicie inny typ gracza. I ja pamiętam do dziś, jak Mastrangelo na cały głos ciągle powtarzał to samo. Gdzie on przechodzi, ten kurdupel?
<laughs>
Wiesz, oni skakali tak, a Rucek tu. Oni skakali to on grał.
Pod pachą. Tak.
I jakby potrzeba zmiany czegoś w meczu, który się nie układa, trudnego meczu, to Olek jest takim gościem.
Okej.
To jest jakby dla mnie argument. No, tak, wiem, że Bednorz teraz jest pod kreską, jakby w Rosji. Co więcej, on chyba do końca nie pasuje Witalowi i do koncepcji drużyny, ale no ja bym brał Bartka, no wiesz, no nie... Inaczej. Mnie jako z boku wybieram nazwiska. Jakbym był tam w środku trenerem, patrzyłbym na to, jak grupa współpracuje i tak dalej. Natomiast no Bartek, no czymś zasłużył w tym, żeby być w tym Zenicie, tak? W Modenie też zagrał kapitalnie. Przepraszam, nie obraźcie się, ale Artur, i mówię tu do chłopakach, o których powiem, Artur Szalpuk gra cały czas w Polsce, Kwolek gra cały czas w Polsce, a Benji grał w Polsce, wyjechał do Włoch, obronił się w tej Włoszech i zdobył naprawdę ogromny kontrakt w Rosji. Teraz jest pod kreską, ale to nie było tak, że on od pierwszego dnia tam nie gra. Więc on jakby swoim pokazał, że on jest już topowym graczem, więc no nie branie go to jest naprawdę ciężki wybór. Ale wiem, że Vital sobie tak trochę tą szerokim spektrum, które przez lata budował, no niezłego bata też ukręcił na siebie samego, bo teraz rości prawa.
Tak. No, tak naprawdę nie dał sobie możliwości pomyłki. To jest chyba
Tu jest all-in. Tu jest, wiesz, pamiętam, jak Stefan bardzo długo się zastanawiał, którego z czterech środkowych nie zabrać, bo któregoś możesz odstrzelić.
all in, tak. To jest.
I poszła, wiesz, karteczka, plusy, minusy na każdego, no i wyszło, że Możdzi musi odpaść, tak? On tego nie zaakceptował, jego prawo, natomiast to jest zawsze dziennikarstwo i ja tu nie mam nic do dziennikarzy, bo tak się sprzedaje też telewizję, prawda? No jest pole do dyskusji ogromne. Gdzieś w tym momencie mamy tak szeroką kadrę, że nie wygra, to będzie ciężko.
No tak, no stąd też te wszystkie dyskusje. No, gdybyśmy nie mieli tej kadry szerokiej, no to byśmy na ten temat nie rozmawiali. Ale okej, dobra, no to mamy odpowiedź na to pytanie. Właśnie, a propos Bartka Bednorza, czy twoim zdaniem krytyka Władimira Alekny na Bednorza w mediach to coś, co powinno wyjść poza szatnię klubową, czy twoim zdaniem ta krytyka taka oficjalna do mediów może wpłynąć na niego tylko i wyłącznie motywująco?
Znowu dwa aspekty. Jeden aspekt jest taki, ja bym tak nie zrobił. To znaczy krytyka na zawodnika, takie bardzo mocne uderzenie w twarz, ja to nazywam pacyfikacją, jest potrzebna czasami. Czy ona była słuszna, czy nie, nie mam zielonego pojęcia, nie widziałem Bartka Bednorza od 3 miesięcy w akcji, więc nie mam zielonego pojęcia. Wyjście poza szatnię jest bardzo ryzykowne, ale inna jest rola trenera w Rosji, inna jest trenera w Polsce. Trener w Polsce tak zrobić nie może, po prostu z definicji. W Rosji Władimir może co chce. Nie wiemy też, co się działo wcześniej. Być może były rozmowy, które nie przynosiły skutku. Być może, wiesz, jakby łatwo jest podpisać kontrakt za tak ogromną sumę i to nie mówię o Bartku, mówię ogólnie. Zawodnicy podpisują, bo widzą tylko pieniądze na koncie, ale to też niesie za sobą pewne konsekwencje. Jeżeli
Oczywiście. Wymagania.
jakieś wymagania. No, ja pamiętam, jak Gio Samika opowiedział mi, jak wyleciał z Emiratów Arabskich, We wszystkich meczach robił 60 parę procent w ataku i 30 punktów i w jednym meczu zrobił 47% ataków i 23 punkty i przyszedł Szejk i mówi, a ty to nie jesteś od 47%. Do widzenia. Więc idziesz na duże pieniądze, to też musisz się z tym liczyć.
Głęboka woda.
Głęboka woda. Ja myślę, że poza tym patrzmy, ja też widzę to, bo byłem parę razy w Rosji i my też nie jesteśmy dobrze postrzegani. Jako Rosjanie na nas nie patrzą jak na równych, więc ciężki kaliber. Z drugiej strony patrzę na to jako trener i na to wszystko, co się dzieje tutaj dookoła naszego zawodu w kraju.
Mhm.
Ja uważam, że trochę brakuje tego w Polsce, że jest tylko krytyka zawodu, tylko krytyka trenerów. Jeśli zawodnik gra słabo, to gra, bo trener jest zły.
Mhm.
Ale tak jak powiedziałem, jak się podpisuje kontrakt, to trzeba też brać ze sobą jakiś bagaż konsekwencji, które się... U nas ja bym nie zrobił tak, nie wyszedłbym do mediów, ale na pewno nie bałbym się też powiedzieć, zresztą zrobiłem to już niejednokrotnie, powiedzieć swojemu zawodnikowi, że stary, ale pora się wziąć w garść.
No ale to jest coś też innego, no bo to zostaje jednak wewnątrz szatni, prawda? Także tutaj gdzieś tam to, co zostaje w klubie, to zostaje w klubie, a media niech sobie dopiszą same. Natomiast tutaj faktycznie była to taka krytyka, no, z której faktycznie no, w Polsce rzadko się widuje. Okej, dobra. A tak jeszcze dopytam, no bo też w ostatnim czasie ruszyła w Polsce karuzela trochę trenerów. Luke Reynolds, najpierw Robert Prygiel, później Luke Reynolds pożegnał się z pozycją trenera w Jastrzębskim Węglu i moje pytanie jest takie, czy twoim zdaniem działaczom, prezesom troszeczkę nie brakuje, czy twoim zdaniem brakuje im cierpliwości do projektów, jakie mają realizować trenerzy?
Jakbyś mi zadał to pytanie dzień po zwolnieniu Luke'a Reynoldsa, to gwarantuję ci, że miałbyś 20 tysięcy wyświetleń. Bo puściły mi nerwy i nie ukrywam, że jest to skandaliczne. To, co się dzieje w Polsce, jest skandaliczne i na szczęście ja muszę iść i się nie rozwiniemy w tym temacie. Ja jestem też bezpieczny, że nie powiem czegoś za... Ale to
Ja myślę, że nie zrobiłbym ci tego, bo...
jest to żenujące, już bym tak to powiedział, to, co się dzieje w kraju, jeśli chodzi o podejście do zawodu trenera. Ty mówisz o Luke'u Reynoldsie, mówisz o Pryglu, a wczoraj został zwolniony Michał Kołodziejczyk z Lublina, zwolniony, przesunięty. Wiesz, ciągle, ciągle jest trener zły. I ja już nie wchodzę w Polak, nie Polak, ale Cierpliwość to jest najmniejsze określenie, czego brakuje prezesom. Ja myślę, że w ogóle brakuje wizji. Tak bym to nazwał. Jest to wszystko robione. Mieliśmy też trochę jaką małą jakby dyskusję na Twitterze na ten temat odnośnie safety button i tak dalej, że tam pieniądze i tak dalej. Ja tego nie rozumiem. Nie rozumiem na przykład zwolnienia Roberta Prygla. Ja wiem, że tam też koneksje są dość głębokie i to nie było takie impulsywne, bo Robert jest z tego środowiska, ale mówię to samo, jestem walczakiem i chcę wygrywać o wszystko.
Mhm.
Ale proszę mi powiedzieć, jaka jest różnica między 8. a 9. miejscem w lidze?
No, w tym momencie żadna, no umówmy się.
Potrafisz mi, Piotrek, powiedzieć, kto zajął 9. miejsce 3 lata temu w Lidze? Tak, bez patrzenia w...
Nie, nie, nie. Strzeliłbym, że Olsztyn, bo wczoraj z Pawłem Woickim gadałem, ale chyba oni byli na 10 akurat.
Jakbyś mi odpowiedział, z pewnością to bym zadał rok później. Nie ma to znaczenia.
No ja oczywiście, że nie.
Nie ma znaczenia, a forma zwalniania w taki sposób trenerów jest formą upokarzania. To jest upokarzanie i gnojenie trenerów, bo nic się nie zmieni. Sezon został przegrany. Rozumiem, że po sezonie przychodzimy i mówimy, co, wypaliło się coś, nie jest to, czego szukaliśmy, potrzebujemy nowego impulsu. Ale zmiana trenera po to, żeby może awansować do playoffów i co, liczą, że Zaksę pobiją w pierwszej rundzie?
No, raczej Zaksę myślę, że mało kto. Jeżeli Zaksa sama siebie nie pobije, to myślę, że nie będzie na nią mocnych w tym sezonie.
No i o Luku bym powiedział naprawdę dużo więcej, ale idźmy dalej.
Dobra, okej. Też temat trenera, tym razem Michał Mieszko-Gogol. Od jakiegoś czasu siedzi na gorącym krześle też w Bełchatowie. Wyniki są troszeczkę poniżej oczekiwań, a w tej chwili do projektu Skry Bełchatów włączył się w pewnym stopniu Jacek Nawrocki, który pomaga Skrze. No i czy twoim zdaniem właśnie z perspektywy trenera Michała Mieszko-Gogola, czy taka obecność Jacka Nawrockiego, który jednak też mocno jest kojarzony ze Skrą, czy to nie jest taki potwarz dla niego, że jednak, no co, no jestem trenerem i co, wydaje wam się, że sobie nie radzę, stąd też ta pomoc? Jak byś ty to odebrał?
Wiesz, pierwsza myśl jest taka, zrezygnowałbym, tak? Nie chciałbym. Dla mnie to jest takie ani powiedzieć A, ani powiedzieć B. Takie, albo jestem zadowolony, albo nie jestem zadowolony. To jest inna wersja, nazwijmy to po twarzy dla trenera.
Z drugiej strony, ja na przykład, moja drużyna nie broni tak, jakbym chciał, tak? I niejednokrotnie dzwonię do innych trenerów i pytam się, pomóż. Po prostu powiedz mi, jaki jest twój pomysł, patent. Ja chcę bronić, chcę więcej bronić, moja drużyna nie broni. Jak ty to robisz? Dla mnie jestem otwartym człowiekiem i wcale się nie uznaję za kogoś, za trenera wybitnego. Zawsze powtarzam, że są na pewno dużo lepsi ode mnie i czemu od nich nie brać rady.
Oczywiście.
Natomiast no tutaj w ogóle cała ta sytuacja, i to możemy wrócić do poprzedniego pytania. No, ja akurat o Mieszku powiem tak, on popełnił dwa błędy. Znaczy w sumie jeden. W ogóle tam poszedł. To tak się to musiało skończyć. Jakby on w tym roku zdobył Mistrzostwo Polski, to by w przyszłym roku by usłyszał to samo. I ja nie mówię o Skrze Bełchatów, ale ogólnie tak jest. Odkliknijcie sobie to za, dzisiaj jest styczeń, za 10 miesięcy, co będzie się mówić w Polsce o Nikoli Grbiczu. Może w grudniu. Zmieni się rozgrywający, zmieni się libero, drużyna wygrywa teraz wszystko. Wszystko. I dla mnie jest stuprocentowo pewne, że ta drużyna nie będzie wygrywać wszystkiego. Seba Świderski zrobił ogromny krok. Widzę, że ta drużyna utrzyma jakość w przyszłym sezonie i dalej będzie miała szansę na mistrzostwo, ale nie będzie tak grała. Zanim oni się posklejają, zanim oni się w ogóle poukładają i zaczną złapać rytm, przegrają sporo meczów. Co będzie mówione? Grbić bez Toniuttiego to nie trener. Tak się będzie mówić. I odkliknijcie sobie to. A ja to odklikam na pewno.
<laughs>
Jeśli chodzi o Mieszka, to się musiało tak skończyć. A ja tu tylko powiem tyle w takiej formie metafory. Jakby Kubicy się zepsuł bolid i przyszli do niego, znaczy inaczej, Kubicy psuje się bolid i przychodzą do niego właściciele, tam powiedzmy BMW, Sauber i mówią, słuchaj Robert, no bolid nie działa, ale mamy super Audi, najszybsze Audi jakie jest. To Robert mówi, ale oni mają bolidy, ale ty jesteś dobry kierowca, ale oni mają bolidy. Jak nie ty, to ktoś inny. I chodzi mi o to, że Skra Bełchatów nie ma szans bez Sandera grać na tym poziomie. I wiesz, w moim przekonaniu jest łatwo w Szwajcarii się powiedzieć, a może powinien Mieszko powiedzieć, a z Katiczem to ja nie mam szans wygrać. Tylko że my nie możemy tego.
No tak, jasne, jasne.
Tak, w skrócie. Jakbyś, mówię ci, jakbyś zadzwonił tydzień temu, to...
<laughs> No to może dobrze, że nie zadzwoniłem, bo wiesz, mnie na wyświetleniach aż tak bardzo nie zależy, a ty myślę jednak dalej będziesz cieszył się dobrą opinią. <laughs>
Możesz to wyciąć, jak ci nie pasuje do koncepcji, natomiast no,
Nie, coś ty, coś ty.
pytania, które są dla mnie ostatnio bardzo gorące.
Mhm.
Sama decyzja Jacka Nawrockiego i połączenia, jeśli Mieszko się z tym czuje okej, to dla mnie to jest najważniejsze. Przechodzi naprawdę trudne chwile i jeżeli on czuje wsparcie i rzeczywiście jest to wsparcie.
Tak.
Ja przechodziłem trochę podobną rzecz w Zaksie, kiedy też nie szło i nagle pojawił się znikąd Mirko Corsano jako też drugi asystent. Nie? Gdzieś mogłem to odebrać jako bodziec, bo ja się nie nadaję aż tak dobrze albo nie wystarczam Świdrowi, ale ja to patrzyłem tylko pod tym kątem, że robimy to dla drużyny. Jeśli Seba uznał, że potrzebuje kogoś więcej, spoko, ja robiłem dalej swoje. Jeśli Mieszko się tym odnajduje, natomiast ja bym tak nie zrobił.
Okej.
Mówię to z perspektywy Näfels, a nie Bełchatowa.
Mhm. Oskarze, czy masz miejsce na ziemi, gdzie chciałbyś trenować siatkówkę?
No, wiesz, na pewno jest to Näfels na ten moment. Bardzo dobrze się tu czuję.
Dyplomatycznie. <laughs>
Nie, ja temu zrobiłem małą listę miejsc, gdzie bym chciał pracować. Jednym z nich była Szwajcaria, więc to tak, wiesz, dostałem szansę, ale to nie jest tak, że wiesz, zawodnik dostaje kontrakt w Chinach i 600 tysięcy euro i mówi, że spełnieniem marzeń było granie w Chinach. To nie tak było. To było miejsce, gdzie ja widziałem siebie na stanowisku trenera. Wybrałem sobie kilka klubów, między innymi w Finlandii. Jakby docelowo, jeżeli miałbym gdzieś iść stąd, bardzo chciałbym trafić do Ligi Niemieckiej. Wiadomo, że jak każdy trener, to wolałbym trafić do Berlina niż do, nie wiem, Netzhoppers, no bo inne warunki, jakby i zarabiania, i ogólne organizacyjne, ale to są miejsca. Bardzo mi się zawsze marzyła Japonia i to z wielu względów, raz, że ten kraj jest ogromnie fascynujący bycie tam, ale też jest inna siatkówka, która by na pewno mnie rozwinęła jako trenera.
Okej. A myślę, że znam odpowiedź na to pytanie, ale jednak popraw mnie, jeżeli się mylę. To będzie też w nawiązaniu do tych dwóch poprzednich. Czy wróciłbyś do PlusLigi? Jeżeli tak, to do jakiego klubu i który klub z PlusLigi chciałbyś trenować?
Na ten moment nie widzę się w PlusLidze. Odpowiadam bardzo szczerze. Nie pasuje mi to, jak się traktuje trenerów tam i jedno, wiesz, czteromiesięczna przygoda, żeby sobie ją wpisać do CV, mnie nie interesuje. Moim klubem w sercu, oprócz Płomienia Sosnowiec, zawsze będzie Zaksa Kędzierzyn-Koźle i na pewno chciałbym wrócić. Bardzo tęsknię za ludźmi przede wszystkim tam z tego klubu, bo mieliśmy niesamowitą atmosferę pracy. Niekoniecznie się kochaliśmy, natomiast wszyscy byli w tym samym kierunku i za tym tęsknię. I to jest klub, który, no może gdyby Seba Świderski zadzwonił, jak zadzwoni w przyszłym roku po hejcie, <laughs> to się zastanowię.
<laughs> Po Grobiciu. <laughs>
Natomiast na ten moment nie widzę, czuję się dobrze w takich warunkach, kiedy ja mogę doskonalić swój warsztat. I tak jak napisałem to na tym tweetie, po którym ty się odezwałeś do mnie, bardzo sobie cenię to, że każdą zmianę, którą robię w drużynie, patrzę trochę szerzej niż to, czy mi jutro utną głowę, czy nie.
Rozumiem. Zgubiłem się. Okej, mam. Uważasz, że młodzi polscy trenerzy powinni podążać swoją ścieżką w ligach zagranicznych, żeby starać się jednak mimo wszystko unikać plus ligi na początku przynajmniej swojej kariery trenerskiej, żeby zdobyć doświadczenie i ewentualnie później ją zaatakować, czy w ogóle z niej zrezygnować?
<laughs> Oj, będzie po tym, że mi odwaliło, wyjechał za granicę i ten. Nie idźcie do Plus Ligi. <laughs> Nie, powiem ci tak.
<laughs>
Trzeba być ambitnym i gdybym dostał naprawdę porządną ofertę z Plus Ligi, to i tak bym ją rozważył, bo ambicja gdzieś jest bardzo mocno we mnie zakorzeniona. Natomiast ja pokażę taki przykład Kuby Głuszaka. On parę lat temu trochę z przypadku dostał Chemik Police.
Chemik Police, tak. A teraz na Węgrzech chyba siedzi, jeżeli dobrze kojarzę.
Do tego zmierzam. Powygrywał tam trochę, po czym przegrał Puchar Polski i wszyscy skomentowali to, że nie dźwignął ciężaru i jest trenerem. W Polsce
On przecież mistrza Polski zdobył, jeżeli dobrze kojarzę.
tak, no ale miał wtedy samograja, nie? Bo trener jak wygrywa, to ma samograja, jak przegrywa, to jest beznadziejny.
No tak.
Kuba nie mógł znaleźć w Polsce pracy, wyjechał na Węgry, gdzie wiesz, dla wielu ludzi to jest jakiś tam trzeci świat siatkarski. Zdobył tam mistrzostwo Węgier, jest trenerem reprezentacji Węgier. Ja ogólnie, wiesz, patrzę na to też, że wyjazd za granicę i to też dla zawodników. Ja pamiętam, jak z Fabianem Drzyzgą rozmawiałem, bo dla Fabiana to też był pierwszy wyjazd za granicę z Polski. Siedzieliśmy u mnie na wyspie na Syros i on mówi, ja się cieszę, że wyjechałem, bo tam nie pracuję, wiesz, wiadomo, że na Fabiana patrzą jako na mistrza świata, nie? No, ma jakąś tam swoją remię, ale tam nie masz, nie jesteś Fabianem ligowcem albo nie jesteś Oskarem, który 10 lat jest w Plus Lidze, to tam jesteś na zero. I musisz się wywalczyć, musisz sobie wywalczyć to wszystko, co. Każda zmiana klimatu, każda nowa kultura uczy cię czegoś. A przede wszystkim jesteś niezależny i ceniony, bo to, czego ja jakby Zamykając w klamrze to, co wszystko <laughs> powiedziałem o trenowaniu w Polsce, trochę nie szanuje się, nie trochę. Marginalizuje się w ogóle rolę trenera, spycha się do tego, że za niedługo nikt nie będzie chciał tego robić, bo jest tylko coraz trudniej, a za granicą trener jest bardzo mocno szanowany i jeżeli trener mówi, że nie wiem, potrzebujemy trenować o tej i o tej, bo ma taką wizję, to to się robi. Natomiast tu trzeba jeszcze przekonać 10 osób, które mają inne zdanie. Polecam. Poza tym pamiętajmy o tym, bo my w Polsce żyjemy trochę w kokonie takiej, wiesz, to jest super, ale na nas na zachodzie patrzą bardzo, bardzo dobrze, jeśli chodzi o siatkówkę. Wiesz, ja wygrywam bardzo dużo na tym, że wiesz, mogę powiedzieć, że w 2014 kurek, coś tam, wiesz, 15 kurek, to jest źle zły rok, ale ogólnie, wiesz, no to na nas się bardzo dobrze patrzy, nam zazdroszczą, jeśli chodzi o tą siatkówkę, ale na przykład w Szwajcarii nie do końca to ma znaczenie. Nie do końca, wiesz, tak jak mówiłem, u mnie chłopaki to do końca siatkówką nie żyją. Ja ogromny sukces osiągnąłem tym, że oni zaczęli tą siatkówkę w ogóle oglądać. Natomiast ja tak jak forma takiej anegdoty, ale pojechałem na ten kurs, o którym mówiłem i tam puścili ten filmik z tego młodego siatkarza do Paryża i puścili filmik taki prezentujący tą wielką siatkówkę i było przez 3 sekundy byłem na głównym planie, nie? I nikt nie wiedział, że to ja. I wiesz, ja siedziałem cicho i oni tak w ogóle, wiesz, oni nie wiedzieli, że to byłem ja tam. Nie? To trochę inaczej to jest, ale to trzeba sobie wywalczyć i to jest fantastyczne. No. Także polecam, jeżeli możecie, to wyjeżdżajcie. Na pewno zapłacą. No nie w Grecji.
Okej, ostatnie. Czym zaskoczyłbyś mnie w kuchni?
Matko Boska. No to jest dobre pytanie. O siatkówce mogę być, jestem cwaniakiem, ale o kuchni to nie bardzo. Ale wiesz co, wymyśliłem kiedyś makaron pod tytułem nie miałem czasu iść do sklepu i otworzyłem półkę, szafkę i lodówkę i zrobiłem kompozycję, która wszystkim bardzo smakuje. To jest kapary, oliwki, bardzo wędzona szynka, która nadaje posmaku, passata i wszyscy proszą, żebym im to jeszcze raz ugotował. Więc to jest jedyna szansa, bo jeżeli nie jesteś fanem jajecznicy, to mój asortyment się skończył.
<laughs> Włosi na pewno na ten makaron mają jakąś nazwę.
Z Włochami o makaronach nie, bo tam na pewno zawsze się znajdzie ktoś, kto robi lepszą.
To robi lepszą. Oskar, serdecznie Ci dziękuję za przemile spędzone prawie 2 godziny.
No ja muszę na trening, zaraz będzie pożar. Dobra, kończymy.
Zaraz będzie pożar. Tak, tak. Dziękuję Ci uprzejmie, było przemiło i myślę, że moglibyśmy jeszcze gadać i gadać, ale faktycznie obowiązki wzywają, także serdecznie Ci dziękuję. Mam nadzieję, że spotkamy się i powspominamy jeszcze sosnowieckie czasy.
Z mojej strony życzę Ci wszystkiego dobrego, żeby ten cholerny koronawirus Cię nie dopadł, żebyś, nie wiem, częściej widywał się z familią, ale to może się wiązać z tym, że jednak rozgrywki Wam zawieszą, więc tutaj będę ostrożny w tych życzeniach.
O,
<laughs> Także z mojej strony wszystkiego dobrego, dziękuję Ci uprzejmie za rozmowę i mam nadzieję, że do zobaczenia.
dzięki wielkie dla Ciebie również, wszystkiego dobrego, no obyśmy wrócili do normalnych czasów. Mam nadzieję, ja się świetnie bawiłem, wygadałem, mogę iść na trening.
Również. <laughs> Dzięki wielkie, wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego.